Po przesiedleniu babilońskim Jechoniasz był ojcem Salatiela. Znowu nam się pojawia to hasło przesiedlenie babilońskie, ono było bardzo ważne. Zaczynamy trzecią część genealogii Pana Jezusa. Rozpoczyna się to przesiedlenie babilońskie, niewola babilońska. Jechoniasz, czyli Jojakin, to był ten pierwszy uprowadzony, zanim jeszcze została zburzona świątynia. Przypominamy sobie pięćset dziewięćdziesiąty siódmy rok, najeżdża Nabuchodonozor Jerozolimy, zabiera skarb świątynny, królów, książąt, ślusarzy i rzemieślników, jak o tym pisze Pismo Święte. I dziesięć lat później przychodzi, by zniszczyć świątynię i rzeczywiście zakończyć istnienie Królestwa Judy. Ten Jechoniasz jest w niewoli babilońskiej i właściwie rozpoczyna się bardzo trudny czas dla Izraela. Czas, kiedy zaczynamy zadawać sobie pytania, czas, kiedy tak naprawdę stajemy się niewolnikami, można powiedzieć, powtarza się coś, co miało miejsce kilkaset lat wcześniej w Egipcie. I właściwie można stracić w takim czasie, kiedy on się pogłębia, kiedy te lata mijają, nadzieję zupełnie, absolutnie. A jednak genealogia Pana Jezusa toczy się dalej. Jechoniasz ma syna Salatiela i to nie jest syn więzienny Jechoniasza, ponieważ na końcu Księgi Królewskiej pojawia się takie rodzące nadzieję i wskazujące już na zakończenie niewoli babilońskiej wydarzenie. Otóż w trzydziestym siódmym roku, po uprowadzeniu na wygnanie Jojakina, czyli naszego Jechoniasza, trochę to trwało, przyznam szczerze, dwunastego miesiąca dwudziestego siódmego dnia Ewil Merodak, król babiloński, czyli już syn Nabuchodonozora, w roku objęcia swej władzy ułaskawił Jojakina, króla judzkiego. Kazał wyprowadzić go z więzienia. Rozmawiał z nim łaskawie, wyniósł jego tron ponad tron królów, którzy przebywali z nim w Babilonii. Zdjął więc Jojakin swoje szaty więzienne, jadał zawsze u króla przez wszystkie dni swego życia. Król babiloński zapewnił mu stałe utrzymanie dzień po dniu przez cały dzień jego, przez cały czas jego życia. A zatem to jest dalej niewola, ale już zupełnie inna. Król zostaje uwolniony, ma pełne prawa, chociaż jeszcze w Babilonii. Ma swoich synów, ma swój pałac, ma swoje miejsce na, król, na dworzu, na dworze króla babilońskiego. I to już jest takie światełko w tunelu. Salatiel, syn Jechoniasza, Jojakina, to nie ten, który wyprowadzi Izraelitów z niewoli Egip-, z niewoli babilońskiej, jeszcze nie ten.
Ale on już, można powiedzieć, rośnie z tą nadzieją. Nadzieją, że ta niewola się skończy, nadzieją, że słowo Pana jest potężne, nadzieją, że rzeczywiście Pan Bóg dalej będzie prowadził losy swojego narodu wybranego, że dalej to proroctwo o Mesjaszu, który będzie pochodził z rodu Dawida, jest skuteczne i aktualne. A zatem Salatiel, można powiedzieć, to ten, który budzi nadzieję i za chwilę zobaczymy, jak ta nadzieja zacznie się spełniać w synu Salatiela, Zorobabelu.